Hej, siemano, tu bogdanplayagain, a tu drugi odcinek z serii World of Tanks. Czyli teraz będzie dyskusja z World of Tanks. A tematem jej będzie aktualizacja 8.8 w WOcie. A jeśli już nie chodzi o WOTA, to będzie tematem nagrywanie. No więc najpierw przejdźmy do tematu aktualizacji 8.8. Czyli ja sobie tu pomogę pokojem, czyli dodali, a raczej zreaktywowali mapy Bagno, chyba Cichy Brzeg, no i chyba na razie z tego co wiem to tyle. To już chyba wszystko było. Jeśli chodzi o nowe mapy, to nie ma. Chyba nie ma. I jeśli teraz chodzi o czołgi, to tak, dodali nową gałąź rosyjskich czołgów, no nie chińskich, rosyjskich czołgów średnich. Ja tu sobie popatrzę, aha, tak, od T-34 można iść, o, ja mam T-34 nawet, A43, A44, obiekt 416. Co później zmienili? Dodali, zmienili nazwę, tutaj dodali MT25. No i chyba wszystko. Pozmieniali tam rzeczy w pojazdach. Co jeszcze? To nie wiem, nie jestem <laughs> za bardzo zorientowany. Chyba coś francuskiego dodali. Czy nie? Nie, chyba nie. Dobra, nieważne. Dodali też, to ważna rzecz, no, dla posiadaczy Super Pershingów, dodali To, że można je sprzedawać za złoto. No i chyba tyle z tego co wiem. A się no z tego co wiem, bo jest pewnie dużo więcej. A więc zacznijmy grać. Zacznę grać na... Aha, jeszcze zapomniałem, najważniejsza rzecz. Jedna z najważniejszych. Misje dodali. Na przykład misja na 2 września. Znajdź się wśród trzech najlepszych graczy, którzy zdobyli najwięcej doświadczenia spośród członków obu drużyn. Nagroda, udział, doświadczenia załogi. Na razie chyba nie będę robił. Zdobywanie szlifów. Aha, czyli pierwsze. W celu ukończenia misji strategicznej skończ następne misje w dowolnej kolejności. Mhm. Dobra, rozumiem. A się nie rozumiem. Dobra, nieważne. Zacznijmy grać, bo na razie nie zacznę misji, póki ich nie ogarnę. Więc zacznę grać chyba na... Tutaj na T34. Tutaj widzę, że dodali tego A43, A44, obiekt 416 i później powrót do pierwotnego drzewka, czyli T54. Więc zagram właśnie na nim. Zróbmy bitwę. No i jak w poprzednim odcinku słyszeliście z odcinku z Polishboyem, chcę przejść do T34, później na... O, coś się zlagowało. O, działa. Ale lagi. Na rosyjskie czołgi średnie i na KW-13 i z KW-13 na ISy. No i tak, losowanie nie jest najgorsze, mogło być lepiej, ale nie jest najgorsze. No i tu chyba nie widzę ani jednego czołgu z tych dodanych. Zmienili nazwę Jagdpanzera 4. Ja się był Jagd. Nie wiem jak to było, ale było inaczej. No i nie widzę tutaj mapa. Święta Dolina. Jeszcze rzadko na niej gram. Chociaż podoba mi się tutaj te przejście bokiem.
Nie lubię tej strony. Aha, to właśnie. To przejście bokiem jest. Ale cóż, tam połowa drużyny jedzie, więc przejdźmy sobie tędy. I wspomóżmy to skrzydło. Środkiem chyba nikt nie pojedzie. Chociaż nie wiem. No i uprzedzam, że może mi trochę lagować. Ponieważ dodaje mi się już filmik z Eurotrucka. A się nie dodaje, tylko eksportuje. Więc z Eurotrucka raczej na pewno będzie 16. Czy wyrobię się z tym odcinkiem z WOTA? Nie wiem. Aha, jeszcze jak jeszcze nie ma takiej bitwy, to zobaczmy sobie, czy w ustawieniach nic nie dodali. Czyli tutaj raczej nic. Tutaj też nic nie widzę. Dźwięk. O, widzę tutaj komunikaty głosowe w bitwie. Standardowy. To taki.
Podpaliliśmy go!
A narodowy? A chyba sobie dam standardowy. Narodowy, może później zobaczę. Narodowy, ciekawe dla kogo to jest ten narodowy. Bo na pewno nie dla mnie. O, widzę tutaj jakiś... Może ktoś chciał strzelić we mnie? Nie wiem, czy we mnie dokładnie, ale na razie tu cicho, wygrywamy 4-2. Aha, no i <laughs> jeszcze nawet nie zacząłem tematu. Czyli nagrywanie. Jak może wiecie, a może nie, ci, którzy zaczynali nagrywać na YouTubie, próbowali albo zaczęli, wiedzą, że to nie jest aż takie proste. Ja się przyznam, miałem z tym dość duże kłopoty. O, tak. O, dość duże, no bardzo duże kłopoty. No bo chciałem ten kanał zrobić jakieś pół roku temu. Wtedy miałem pierwszą taką myśl, żeby zrobić kanał na YouTubie, żeby nagrywać takie gameplaye. No i wtedy zacząłem No ale nie wyszło. Jakieś mi tam programy nie pasowały i tak dalej. Później, po tym pół roku, znowu spróbowałem. No i zaczęło mi się udawać. Znaczy no, udawać, nie można, nie mogę o tym powiedzieć udawać, bo te filmiki nie powalają, ale mam nadzieję, że to się zmieni. No i miałem problemy też z nagrywaniem z Polish Boyem. Jakieś inne ustawienia mieliśmy, nie dało się nagrywać oboje, bo albo mnie nie było słychać, albo jego nie było słychać. Chyba już ten problem rozwiązałem. Mam nadzieję. No bo chodziło też o dźwięk z gry. Jak pewnie będziecie widzieć, dźwięk się będzie różnił. Począwszy od nagrania z wcześniejszych do pierwszego nagrania na nowych ustawieniach, czyli na odcinku z Eurotracka. Będzie się różnił, mam nadzieję, że się nie zmieni na gorsze, ale na pewno na lepsze też się nie zmieni. Tu nie wiem, jak będzie. Oby się tylko nie zmienił na gorsze. Mam nadzieję, że tak nie będzie. On tutaj zas. No ale nie mam co liczyć na jakieś poprawienie jakości, bo no, wtedy nagrywałem na programie osobno do nagrywania dźwięku, osobno do nagrywania programu. Teraz, żeby nagrywać dźwięk z gry, muszę nagrywać także dźwięk z mikrofonu mój. Ojojoj. Jaki fuks, proszę państwa. No i brawo. Ta bitwa skończyła się sukcesem. Tak, no i ten odcinek chyba będzie dość krótki. Ponieważ, nie wiem, ponieważ czy, nie wiem czemu, ale będzie jeszcze jedna krótka bitwa, nie wiem, Hellcatem i ja już skończę. O, Hellcat, ulubiony czołg. Chyba już to słyszeliście. Ale naprawdę uwielbiam go. Ponieważ jest szybki, ma dobre działo. Pancerz mnie tu nie obchodzi. Ważne, że jest szybki, a to się rzadko zdarza. Szybki i ma bardzo dobre działo. To jest normalnie czołg marzenie dla mnie. Najlepszy czołg. Najlepiej się nim gra, mi się najlepiej <laughs> gra.
Ale mam lagi. <laughs> Mówiłem, żeby tak będzie. Jeszcze gram z lisami. Nie chce mi się tak właśnie grać. Dlatego sobie często jeżdżę na pałę, jak są takie głupie losowania. Nawet w tych czołgach wolniejszych. Właśnie nie robię tak oczywiście w tych większych tierach, bo nie chce mi się płacić za... A mi się nic nie chce. Płacić za naprawę. Tutaj zagram jako spotter, chociaż mamy już jednego, T5, nawet dwóch, T51 i T21. T50 i T21. A oni mają tak samo. Mają Hellcata, ups, już mi to wszystko. Pamiętam jak jeszcze nie było fizyki, jakie były faile. Na przykład jak chciało się zjechać z jakiejś góry, to się zjeżdżało w połowie, później się zwisało. Nie dało się wyjechać. To były czasy. No i pamiętam, jak to... Ja zacząłem grać, jak było aktualizacja 5, 5, 5 coś, nie pamiętam dokładnie. O, tu skąd jeszcze strzelę. 5 chyba 8 czy 9. Dobra, już tu wyjadę. Został jeszcze z takiego pędu. Więc ile ma nagranie? Chyba z 15 minut już nagrywam. O, dostał.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Radiooperator trafiony.
O, rozwalili go. Dobrze. Jeszcze może parę wyspotuję. O, <laughs> jednak nie. KW5 mnie zniszczył. KW5, najlepszy czołg, chyba najmocniejszym pancerzem. Jedyne co ja mogę u niego przebić, to te przednie... O, nie wiem co to jest tak naprawdę. Dobra, to ja już wracam do garażu. No więc ja już kończę ten odcinek. Więc jak wam się podobało, to subujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie i